Cipoliną okłady zrób, a nie tam.
O, dobra, dobra. <laughs> No, najlepsze.
Po 25 zł sztuka.
To nagrywam króliki, są miniaturki, panie Adamie.
Nie, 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 to są takie z mięsnych.
Normalne. Z mięsnych pana Adama nagrywam. Witam serdecznie na kanale Lotowanie Andrzeja. Zapraszam na relację z targu Przytyku. No, targ Przytyku bardzo duży, ale mówię, no królików jest mało. Kto jest na targu, ten jest. Przed świętami, ale targ jest ogólnie duży. Tu co mamy tutaj?
Mucha mi padła. Samczyk 140 zł.
Pana Adama nagrywamy samczyk 140 zł. Ten samczyk.
Też 140.
I to króliki są pana Adama, 140 zł. Cena do uzgodnienia z panem Adamem. Już
Pamica zakocona 17 była puszczana.
zakocone jest. Ile ono kosztuje?
180 zł. W kwietniu będzie miała rok.
I też cena są uzgodnienia nie, tutaj. Proszę przejść, może tak. Tu jest samczyk pana Adama, ten królik i co on kosztuje?
140 też.
Poczekaj, poczekaj, no może kurczę jego.
Odwróć się buzią do tego wiwatu.
Nie, dobra, jakby już tam, bo to musi być cały. Dobra, dobra, dobra. 140 zł samczyk taki pana Adama, jest to od pana Adama namiar.
Tak. Cena do negocjacji.
Panie Adamo, co rowery odjechały już do ciepłych krajów.
Stoją, nie, stoją jeszcze na samochodzie ani.
Mamy samczyk tam jest 7-miesięczny, poczekaj zaraz. O, jest.
180 zł.
I to też jest pana Adama samczyk, 100, 170, tak?
180.
108, ceny są do uzgodnienia. Mamy jeszcze rowerki tutaj, pan Adam nie wystawiał, bo są zamówione. Część do sprzedane już, zamówione, dlatego są na przyczepce.
No. Tak, tak.
One są tylko, że może być takie mogą być, bądź...
Duży wybór jest w domu.
Momencik teraz, tak. Duży wybór jest zdrowo, w domu są te rowerki, ja mówię, tutaj są na zamówienie, pod zamówienie przywiezione.
No.
Dobra, zaraz, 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 zaraz muszę sobie tutaj to wyzerować tutaj, bo tam zbliżyłem, żeby było dobrze, dobrze.
Dwa samczyki jeszcze jest.
<laughs> Momencik, momencik, panie Adamie, momencik, zaraz.
Burgundy.
O, nagrał się. Tutaj te burgundki, panie Adamie, po ile?
Po 60 zł sztuka.
Po 60 zł sztuka, też pana Adama mamy namiar. Jest taki królik. Pana Leszka, ale nie wiem ile co kosztuje. Tu ma też skrupy suche, zapraszamy po karmy. O, już część karmy poszło. Takie dla pieska kości schabowe. Tu mamy króliki takie, ale nie wiem co po ile. Te króliki mamy po ile?
Te małe po 2,5 dyszki.
A tutaj co to jest ten srebrny?
To jest samczyk.
I kosztuje 7 dyszek. Pana na takie choineczki zapraszam do Przytyka.
Można, kurczę, tak, dzień dobry.
Gdzie szacunek? Po jakie choinki mamy?
130 zł, 120 coś mniejszego.
I zapraszamy do Przytyka w każdy poniedziałek miesiąca.
Zapraszamy, tak jest.
Zapraszamy do Przytyka, jest duży wybór choinek. Mamy tak samo jemiołę. Ceny są różne. Do uzgodnienia mamy ceny.
Świerka mamy 80 zł.
Tak.
Jodełki mamy od 100 do 150 zł.
Ceny są różne, bo też zależy od wysokości choinki.
Tak, od wysokości, gęstości.
Tu mamy dużo jemioły, można wybrać od choinki, proszę bardzo.
Jemiołki też od 5 zł do 80 zł.
Od 80 zł. Zapraszamy do Przytyka, tak? A macie jeszcze gdzieś stoisko gdzieś?
Takie. W Starej Błotnicy mamy stoisko na wprost kościoła.
Stara Błotnica na wprost kościoła, też tam można podjechać kupić.
Tak, może.
Jak ktoś się tutaj zaśpi, czy im nie będzie się chciało, a blisko Błotnicy Starej mieszka, to blisko kościoła zapraszamy po taką jemiołę od 5 zł do 80.
Zapraszam.
Choinki też są różnej wysokości. Są wysokości, różny wybór. Cena do dogadania na miejscu.
Tak jest.
Można też zbiórkę nagrać.
Tutaj mamy.
Drzewka.
Odpowiedz, no. Co po ile tutaj mamy?
8 dyszek po stówce. Takie drzewka ładne, kolorowe.
8 dyszek po stówce. Tu jest tak, tutaj to mamy.
Zbiórka dla Dominika.
I tutaj
Sopelki różne długości, lampki choinkowe, ozdoby w okna. Wszystko, co potrzeba.
wszystko, co potrzeba. I jeszcze sklep gdzieś w drugim miejscu mamy.
W Starej Błotnicy stoimy, naprzeciwko kościoła.
Na Starej Błotnicy naprzeciwko kościoła. Wszystkie mówię atrybuty, mówię odnośnie świąt, choinki, jemioły i te mówię do domu ozdoby.
Od 10 do 18.
Od 10 do 18. Stara Błotnica. I ozdoby takie też można na drzwi powiesić.
Tak.
To wszystko też można kupić i tutaj przy Przytyku, i w Starej Błotnicy naprzeciwko kościoła. Zapraszamy też po jabłka, można tu <clears throat> na wagę kupić jabłka i Reneta jest, mówię, tutaj na szarotkę można kupić różne odmiany jabłek. Można sobie zważyć, można sobie kupić i gruszkę mamy tak samo. Mamy też tu przy Przytyku rękawiczki do pracy, jak ktoś sobie robocze. Różnego rodzaju rękawiczki. Mamy też odzież ochronna i buciki i wkładki do butów. I zapraszamy do Przytyka. I kaloszki, i kamaszki. Targ jest bardzo duży. O, tu jest jedna alejka ze zbożem. Można tu też kupić miotłę do domu, jak ktoś chce kupić miotłę. Mamy pory, mamy marchewkę, mamy pietruszkę, cebula, buraki, ziemniaki. No wszystko, co gospodarz, rolnik wyprodukuje, to możemy to tutaj Przytyku kupić. I mówię, jest jedna alejka, tutaj druga, jest wygodnie wjechać, przyjechać i zapraszamy do Przytyka. I czosnek jest, i pietruszka, i seler, i cebulka. Zapraszamy do Przytyka, mamy takie ozdoby świąteczne. Warto przyjechać, warto kupić, bo mówię, to zboże, wszystko prócz ojca i matki praktycznie można kupić. Ziemniaczki mamy takie, ile woreczek ziemniaków?
15.
15, 20, mamy groch, mamy pszenżyto.
Mówię, każde zboże możemy tu Przytyku kupić. Mamy sorgo, mamy rzepak, mamy <clears throat> słonecznik, jęczmień mam ładny, pszenżyto, mieszanka kukurydza. Wszystko można kupić to na wagę i też można kupić i w workach. W workach jest taniej i po 5 kilo też kolega tutaj ma. A ceny są tutaj, mówię, do dogadania. Groch mamy w jakiej cenie? 130. Pszenżytko? 80 zł. Pszenica? Stówkę. Mam też Przytyku owies czarny, bo ktoś chciał, tak samo 100 zł chyba, tak? 100 zł metr. Jęczmień też ładny, taki już jest obszorowany. Obity i ten jęczmień po ile? Stówę, też stówkę może być. On właśnie tu nie ma końca i dla gołębi może być śmiało. Ładny jest. Obity, bo z końcami. Owies pszenżytko. Pszenżytko po ile? Po 8. Pszenica po stówce, nie? Zapraszamy też tutaj owies, kolega ma ładny też, można dać gołębiom. Krótki taki mały. Ile taki owies?
80.
80 zł. Pszenżyto?
8.
Też 80, czyli 20 zł ćwiartka. Ten jest też taki krótki, gołębie zjedzą. Tylko trzeba ich przygłodzić trochę. I jęczmień po ile?
9.
90 zł jęczmień. Mamy też żyto tutaj. Po ile to żyto, panowie?
Słucham już.
Żyto po ile?
Żyto?
No.
65 zł.
65 zł mamy żyto. To jest taka mieszanka. Ale nie wiem po ile co. Mamy tu proso. Też w ćwiartkach nie ma właściciela na razie. I taka pszenica. I jakie tutaj za kilo takie proso? Ile?
Złoty 50.
Złoty 50. I tu jest w worku ile?
20 kilo.
20 kilo, czyli 30 zł.
30 zł.
25 zł. 80 zł taka mieszaneczka. I jęczmień też jest ładny, no trochę są, stówka.
Stówka. Jęczmień jest piękny, no.
Tu jest druga część targu, ja tu w ogóle nie nagrywam, to są ciuchy, tam z tyłu mają rowery. Także tu Przytyku jest targ bardzo duży. Też prosko, ile za kilo za proso?
2 zł.
2 złote. Pszenżyto?
90.
Słonecznik po ile?
4, 4 zł.
4 złote. Mamy karmę dla gołębi.
Tak jest i tak.
Po ile?
65 zł.
65 zł. Mamy kurkę na durkę.
3 dyszki.
3 dyszki peski z dyni, z marchwi, z pokrzywy też dla gołębi można dawać. Tu stoją ze zbożem. Rolnicy mają swoje produkty, zboże jest tutaj, marchewka, pietruszka, no praktycznie wszystko można kupić, łatwo jest tutaj wjechać, wyjechać. Ja tu zapraszam do Mariana na wprost. Mamy też karmy gotowe dla gołębi, mamy po 5 kilo proso. No praktycznie każde zboże, mieszanki, kukurydza, co chcemy i cebulę mamy, i miód mamy u Mariana, i ziemniaczki, i marchewkę. Także zapraszamy do Przytyka i pietruszka nawet jest. No wszystko oprócz ojca i matki możemy kupić tutaj u was, nie?
Tak jest.
Przytyku. Zapraszam do Przytyka, mówię. Główna alejka tutaj, Marian ma tutaj na busie wszystko co potrzeba. Jest zboże i mówię ziemniaczki, to co filmowałem.
Zawsze stałe miejsce tutaj. Mamy pszenicę jarę też przy tylko taka jara pszenica.
120.
120 zł, ale cena też by była na pewno do uzgodnienia, gdyby kupowalibyśmy więcej, chociaż mówię, już wysprzedana praktycznie, ale zapraszamy do Przytyka. Tu jest jedna alejka, też stoją tutaj ze zbożem, tak samo. Dobry dojazd, zapraszam do Przytyka. W każdy poniedziałek miesiąca. Jedziemy tutaj przed Przytykiem, skręcamy na Wawrzyszów, trasa z Radomia 740. Jest bardzo duży targ, jest wygodnie przyjechać przez strono. I wszystkim życzę wesołych, udanych, pogodnych, rodzinnych świąt Bożego Narodzenia. I szczęśliwego nowego roku, chociaż jeszcze będziemy się widzieć na pewno. Chcesz, ale alejka taka główna, to można sobie zaparkować, wjechać po prawej stronie, no mówię. Bardzo duży targ, <laughs> już kolega tutaj macha kwiatami. Okej, pozdrawia tutaj z Przytyka. Kwiatkami machnął, naprawdę to jest wygodnie jest jak dojechać, przyjechać, zapraszamy do Przytyka w każdy poniedziałek. I pokażę jak dojechać, także przed mostem Przytyku skręcamy w lewo, droga na Wawrzyszów. I tu wjeżdżamy na targ. Po prawej stronie mamy targ. Tak wygląda targ, tutaj z gołębiami, tutaj towarzystwo stoi, tam mamy króliki, tam z tyłu zboże. I tu jest druga część targu, tam jeszcze za tym czerwonym budynkiem dalej jest trzecia część za tymi drzewami, ale tam tej części nie nagrywam. Pozdrawiam oglądających, hejka, udanych, wesołych, zdrowych, pogodnych, rodzinnych świąt. Jeszcze raz.